Freedom Podcast Pewny Wybór. To audycja, która pomaga odnaleźć się na rynku nieruchomości. Wyjaśniamy trudne zagadnienia, odpowiadamy na ważne pytania, komentujemy bieżące zmiany. Ten podcast, tak jak nasi agenci, będzie dla Ciebie źródłem wiedzy o tym, jak dokonywać pewnych wyborów na rynku nieruchomości. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o niezwykłym zawodzie, jakim jest agent nieruchomości. Jakie cechy powinna mieć osoba, która marzy o takiej pracy? Czym właściwie zajmuje się agent i czy warto nim zostać? Dodatkowo sprawdzimy, jak wygląda cały proces sprzedaży mieszkania z perspektywy właśnie agenta nieruchomości oraz czy i dlaczego warto go zatrudnić. Moim gościem jest Dariusz Czajka, specjalista do spraw sprzedaży w sieci Biur Freedom.
Witam serdecznie, cześć.
Darku, na początek chciałabym, żebyś nam troszeczkę opowiedział o tym, jak to się w ogóle stało, że ty takim agentem nieruchomości zostałeś. Co cię skłoniło do tego, żeby podjąć taką pracę?
I łatwe, i trudne pytanie moim zdaniem, bo tak jak sobie rozmawiamy czasem w biurze, albo osoby, które spotykam też z innych agencji, z którymi gdzieś tam się przecinamy i rozmawiamy, to ciężko mi spotkać kogoś, kto urodził się i myślał, że będzie agentem nieruchomości, prawda? Raczej to zawsze wychodzi, jest to trochę wypadkowa rzeczy, które robiliśmy wcześniej i u mnie też było podobnie. Temat nieruchomości był od jakiegoś czasu, natomiast tak naprawdę tak na sto procent tylko to. Myślę, że takie czasy covidowe, więc trochę ponad rok, jakieś półtora roku. W samym Freedom jestem od sierpnia zeszłego roku, więc nie jest to jakoś bardzo dużo czasu, natomiast był to fajny, taki intensywny czas.
Co było tym powodem? Dlaczego zdecydowałeś, że akurat w to chciałbyś spróbować iść?
Wiesz co, ja zawsze sobie szukałem takiego zajęcia, gdzie będę czuł się dobrze, ale nigdy nie wyobrażałem sobie siebie w pracy od dziewiątej do siedemnastej i to zajęcie takie jest. Tutaj mam takie dni, które są bardzo intensywne, ale mogę sobie zrobić taki dzień, kiedy mogę je sobie ułożyć pod siebie i mam dwie intensywne godziny, a potem sobie coś robię dla siebie, a potem znów coś tam robię do pracy, więc to jest taki plus, to mi się podobało i szukam sobie zawsze takiego zajęcia. Wbrew pozorom nie ma aż tak dużo, myślę, takich ścieżek zawodowych, które prowadzą do tego, więc to mnie skłoniło, skłoniło mnie to, że lubię kontakt z ludźmi, jakieś takie pogaduchy i taki trochę luźny zawód i tak mi się to kojarzy. Luźny w sensie formy, a nie tego, że jest łatwy i, i prosty. O.
No właśnie, bo o tym sobie też porozmawiamy jeszcze troszeczkę, że to nie jest wcale tak łatwo i przyjemnie. Dlaczego akurat nieruchomości? Bo to wcale nie jest łatwy kawałek chleba. Jakby podejmując decyzję, że chcesz robić jakby troszeczkę w sprzedaży, dlaczego akurat nieruchomości?
Dużo rzeczy się na to złożyło. Na potrzeby dzisiejszej rozmowy powiem, że generalnie chciałem bardzo tego spróbować i gdzieś mi to z tyłu głowy się kręciło, gdzieś mi to mijało, nie wiem, miałem tak, że widziałem jakieś sygnały, które mnie skłaniały do tego, że muszę to spróbować po prostu i no i spróbowałem. Też jak mam być szczery, to wchodziłem trochę z takim założeniem, że daję sobie trzy miesiące do sześciu, żeby zobaczyć, czy to w ogóle jest zajęcie dla mnie i czy to będzie okej, czy będę się w tym dobrze czuł. No i czuję się dobrze, więc no to też jest tak, że dopóki się nie spróbuję, no to tak naprawdę ciężko to wyczuć. Zaczynałem z takim zarysem tego, jak to może wyglądać. Wygląda podobnie, ale tak naprawdę jest dużo więcej rzeczy, o których pewnie jeszcze sobie tu dzisiaj może powiemy trochę. O.
Mhm.
No ja bym chciała jeszcze o te początki właśnie tej drogi w branży podpytać, bo podobno wcale właśnie nie jest łatwo, że właśnie ten początek jest najtrudniejszy, kiedy się jeszcze nie ma tych klientów, którzy na przykład wracają i tak dalej.
No.
Więc jak ty wspominasz właśnie ten, ten początek? Czy może właśnie też troszeczkę ten okres, w którym zaczynałeś, spowodował, że to było odrobinę łatwiejsze?
Mhm. Nie wiem, czy było łatwiejsze, raczej początki są trudne w tym i, i też nawet jak ktoś przychodzi do nas nowy do pracy, albo nawet jak gadam sobie z kimś po prostu o tym, to mówię, że te pierwsze miesiące no nie są najlepsze. Mi akurat osobiście poszło to całkiem sprawnie, bo dość szybko udało mi się jakieś takie pierwsze transakcje spiąć. Więc nie miałem takiego miesiąca, że nie wiem, miałem dwa, trzy miesiące, że nic się u mnie nie dzieje i, i chodzę i wpadam w jakąś taką monotonię. Raczej nie, raczej coś było szybko i szybko się w tym nakręciłem, więc, więc na plus był początek. O.
Jakie cechy charakteru pomogły ci twoim zdaniem właśnie, że się nie zniechęciłeś, kiedy na początku bywało ciężko?
Mhm. Może niekoniecznie cecha charakteru, natomiast wchodziłem z taką trochę wolną głową i z myślą, że chcę spróbować i zobaczę po prostu jak, jak będzie. Co do samych cech charakteru, raczej takich myślę osobowościowych w ogóle, raczej trzeba być osobą, myślę, otwartą i dobrze czuć się w takich kontaktach międzyludzkich, bo no tak naprawdę do tego to się sprowadza. Wiadomo, mamy jakiś produkt, który jest dobry, moim zdaniem, natomiast finalnie to my to musimy jakoś tak przedstawić klientom, żeby oni powiedzieli, że faktycznie to jest fajne i przedstawić im to też w przystępny sposób, bo to, co mi się wydaje jest trudne, to trafienie do ludzi, bo ludzie są różni, do nich trafiają różne argumenty. Moim zdaniem to nie jest tak, że namawiamy kogoś na coś, raczej kwestia przedstawienia tego w taki sposób, żeby to zrozumiał po prostu, co my tak naprawdę robimy, bo myślę, dużo osób sobie do końca z tego nie zdaje sprawy.
No właśnie, bardzo ładnie zacząłeś i ja bym chciała to pociągnąć w takim razie. Co wy robicie? Na czym polega wasza praca?
Sprzedajemy mieszkania.
Chciałabym, żebyśmy trochę właśnie ten wątek pociągnęli, no bo sprzedajecie nieruchomości, jakby okej, do tego to się sprowadza, ale tak naprawdę jakby jest wiele dróg do tego, żeby do tego klienta trafić i żeby dopiąć te transakcje.
Mhm.
Gdybyśmy mogli tak jakby w, tak w dwóch zdaniach to skondensować, na czym polega twoja praca?
Mhm. Moja praca polega na sprzedaniu nieruchomości mojego klienta na możliwie najlepszych dla niego warunkach. Zawsze sobie też ustalamy, bo, bo jest część klientów, którym naprawdę się spieszy i dają sobie, nie wiem, miesiąc, półtora, ale też nie chcą stracić na tej nieruchomości, ale no, generalnie na sprzedaży nieruchomości w optymalny sposób w danym czasie na rynku.
W takim razie jak wygląda twoja praca? Jakby wstajesz rano i co dalej?
Generalnie, jeżeli chodzi o takie rzeczy, które mam do zrobienia, powiem może dwa słowa o tym w ogóle, jak wygląda przygotowanie tego, czy jak wygląda mój dzień taki trochę, jak sobie pracuję.
Mhm.
To trochę zależy od tego, na jakim jestem etapie ze sprawami, które mam w toku. Inaczej wyglądał mój dzień, kiedy zaczynałem i tak naprawdę no dziewięćdziesiąt procent czasu to było spotkania z potencjalnymi klientami i, i rozmowy z nimi, przedstawianie im trochę tego, jak pracuję i podpisywanie tych pierwszych umów i sprzedawanie tych mieszkań. Inaczej to wygląda teraz, gdzie mam część takich rzeczy, które zaczynam, mam część spraw w toku, część mieszkań już jest sprzedana, ale jeszcze jakoś tam pomagam klientom w jakichś ich dalszych ruchach, bo też czasem to robimy.
Więc teraz to wszystko muszę sobie trochę poukładać. Staram się mieć taki wydzielony czas na to, na to i na to w czasie dnia, więc generalnie zawód, tak jak mówiłem, dość luźny i, i w formie, natomiast myślę, że jedną z takich cech, o których pewnie sobie jeszcze powiemy, co jest potrzebne, to moim zdaniem dyscyplina i trzymanie się jednak tego harmonogramu, który sobie sami nałożymy, bo generalnie nie mam szefa, który nade mną stoi i mówi, że mam zrobić to i to, ale no sam sobie jestem tym szefem i tak naprawdę finalnie dopiero mój wynik mnie broni przed samym sobą.
To spróbujmy odpowiedzieć w takim razie na to pytanie, czy trudno zostać agentem nieruchomości, bo trochę jak opowiadałeś o tych swoich początkach, no to to było tak, że któregoś dnia po prostu postanowiłeś, że chcesz tego spróbować. Trudno było w takim razie jakby wbić się w tę branżę nową?
I tak, i nie. Ja myślę, że generalnie jest to dużo trudniejsze zajęcie niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka, bo to, co często myli i też myślę ma duży wpływ na taki nasz ogólny odbiór osób, które zajmują się nieruchomościami, to to, że mimo wszystko i trudno, i nie trudno, bo teoretycznie nie trzeba, nie wiem, pięć lat studiować i przeczytać tysiąc książek, żeby się za to zabrać. Wystarczy mieć część jakichś takich predyspozycji, nad którymi trzeba sobie popracować i, no i możemy w tym pracować. Natomiast z perspektywy czasu myślałem, że będzie trochę łatwiej, jak mam być szczery. Jednak jest dużo takich kwestii, które jeżeli wchodzimy na jakiś taki poziom, gdzie robimy to profesjonalnie, no trzeba się na tym znać. Ja nie jestem ekspertem i wiem od podatków na przykład, co nie, bo często osoby też o to pytają. Natomiast y, taką wiedzę podstawową, żeby jakoś zarysować ludziom, co może ich spotkać albo co powinni zrobić dalej, powinienem mieć. I, i jest dużo takich aspektów, w których trzeba się po prostu dobrze orientować. No samo poprowadzenie marketingu, jakiejś oferty, sprofilowanie mieszkania do tego tak naprawdę, do kogo chcemy z nim trafić, bo to też zawsze pomaga, no to tak.
Okej. Czy to w takim razie może oznaczać, że to jest też taki zawód, w którym cały czas trochę się trzeba rozwijać?
Myślę, że na pewno. To, to jest też coś, co mi się podoba. Generalnie jest jakiś proces cały czas, coś się dzieje, można coś nowego się nauczyć, więc tak najbardziej jest okej tutaj.
Czy twoim zdaniem jakby zawód, agent nieruchomości to praca potrzebna? Ja bym chciała zapytać może troszeczkę inaczej.
No.
Nie chciałabym, żebyśmy właśnie o to podpytali jakby z twojej perspektywy, no bo z jakichś powodów też ten zawód właśnie sobie wybrałeś, ale z perspektywy klienta, czy twoim zdaniem właśnie agent nieruchomości jest przydatnym człowiekiem w życiu osoby, która zamierza kupić lub sprzedać mieszkanie?
Myślę, że tak i myślę, że ta tendencja coraz bardziej idzie w tą stronę, że jednak ludzie zaczynają doceniać to i nie patrzą na nas jak na osoby, które chcą je oskubać tam z dziesięciu, pięciu czy, czy pięćdziesięciu tysięcy, więc myślę, że jest potrzebny. Myślę, że coraz lepiej to zaczyna wyglądać i rynek też idzie trochę w taką stronę, że zaczyna to doceniać. Natomiast dlaczego jest potrzebny? No przede wszystkim dlatego, że sprzedaż mieszkania dla kogoś to nie jest to coś, co robimy codziennie. Często jest to jedna, dwie, czasem trzy transakcje takie przez całe życie i często też sprzedajemy no, najdroższe dobro, które mamy tak naprawdę. No, mieszkanie dla, dla wielu osób jest najdroższą rzeczą, którą oni posiadają, więc warto, myślę, to zrobić dobrze, a żeby zrobić to dobrze, no to myślę, trzeba w tym być na stałe, orientować się. Generalnie rynek jest bardzo dynamiczny i tak naprawdę to, że sąsiad sprzedał coś trzy miesiące temu za tyle, nie znaczy, że my dzisiaj to sprzedamy za tyle, więc myślę, że osoba, która jest na bieżąco, potrafi w dobry, taki rzetelny sposób wycenić taką nieruchomość, przygotować tą ofertę tak, że ona faktycznie się sprzeda, a nie gdzieś ją przestrzelimy i, i będzie bardzo długo wisiała i, i tak naprawdę stracimy ten czas, i jest potrzebny jak najbardziej.
A z czego to może wynikać, że teraz jakby wasza pomoc jest potrzebna bardziej niż była wcześniej?
Myślę, że z dynamiki rynku i też z tego, że jest coraz więcej osób, które trochę szanują swój czas i mają coś innego do roboty. I tak naprawdę to, za co płacą, to nie tylko za nasze doświadczenie, przygotowanie oferty i samą sprzedaż, ale tak naprawdę za, za czas, który my na to poświęcamy. No, żeby zrobić to dobrze, trzeba na to poświęcić sporo, sporo czasu. Wręcz jest taka grupa klientów i takich nieruchomości, gdzie wyglądaliby dziwnie, myślę, sami sprzedając to. Jeżeli mamy coś naprawdę eleganckiego, dużego i okazałoby się, że klient tam spędza cały weekend i pokazuje to wszystkim, to myślę, że trochę by się to mijało z celem. Często też jest tak, że jeżeli mamy jakąś nieruchomość, to faktycznie osoba taka trochę z zewnątrz jak my jest w stanie to zrobić lepiej. No nie jesteśmy emocjonalnie związani z tym mieszkaniem, nie będzie nam przykro, jak ktoś będzie narzekał na, na jakiś tam design niektórych pomieszczeń, więc myślę, że, że tak o.
I teraz przechodzimy znowu troszeczkę do tych klientów, bo powiedziałeś o tym już też troszeczkę, za, za, zagaiłeś jakby ten temat, ja bym chciała też to pociągnąć.
Mhm.
Z czego w takim razie wynika to, że agenci nieruchomości są takimi nachalnymi sprzedawcami?
Mhm. Ja nie jestem i myślę, że wszyscy nie są. Natomiast zgadzam się z tym, że dużo mówi się o tych nachalnych albo tych takich gorzej odbieranych. Myślę, że dużo rzeczy się na to składa. No, między innymi trochę natura ludzka i zawsze miałem takie wrażenie, że ludziom łatwiej jest trochę ponarzekać niż kogoś pochwalić, więc przede wszystkim myślę z tego, ale nie broniąc branży, myślę, że sami trochę jesteśmy sobie winni, bo w samej Warszawie jest multum agencji i multum ludzi, którzy się za to biorą. Często kompletnie nieprzygotowani do zajęcia. Jest to trochę takie strzelanie i są to osoby, które dwa tygodnie porobią to, a za dwa tygodnie będą robiły już coś innego, a jednak rzutuje to na wszystkich.
Wrócimy znowu trochę do tego, jak wygląda to twoja praca, bo powiedziałeś o tym, że jakby zajmujesz się przede wszystkim tym, żeby zadowolić klienta, czyli sprzedać nieruchomość na takich warunkach, które będą mu odpowiadały.
Mhm. Mhm.
Zakładam, że w drugą stronę to też działa. Jeżeli ktoś się do was zwraca z pomocą w znalezieniu mieszkania, to oczywiście też staracie się spełnić te oczekiwania.
Mhm.
Ale czy to jest tak, że zajmujecie się jakby jednym tematem w jednym czasie, czy macie tych zadań bardzo dużo i tutaj się jakby tak, taka umiejętność rozdwajania bardzo przydaje?
Zadań jest bardzo dużo i bardzo dużo zadań mam nawet teraz z tyłu głowy, które gdzieś tam się dzieją i muszę o nich jeszcze dzisiaj pamiętać, więc to możemy sobie dopisać do listy, do takiej listy cech, które są potrzebne, to na pewno trzeba być osobą zorganizowaną i trzeba mieć pamięć generalnie do tego wszystkiego, co już sobie tam gdzieś człowiek zapisał.
Teraz jeszcze bym chciała podpytać o taką kwestię. Czy zdarza się, że obsługujecie dwie strony transakcji?
Mhm. Przy jednej transakcji, o tym mówimy, zdarza się tak.
Mhm.
Nawet często tak się zdarza, bo tak naprawdę często dochodzi do takich sytuacji, że osoba, która kupuje mieszkanie, nie do końca zdaje sobie sprawę z tego nawet, ile formalności ją czeka, żeby w ogóle wystartować z jakąś kwestią kredytową i jak to dobrze opakować, więc jak najbardziej robimy to. My generalnie na pierwszym takim spotkaniu nawet z tym klientem, dla którego sprzedajemy, No tak naprawdę zobowiązujemy się do tego, że tą transakcję doprowadzimy do końca i często wiąże się to też z pomocą dla strony, która kupuje tą nieruchomość.
To znaczy, że obsługujecie jakby klientów kompleksowo. Jeżeli przychodzę do ciebie i z taką prośbą o pomoc w sprzedaży mieszkania, to znaczy, że pomagasz mi je nie tylko wystawić, pomagasz mi je przygotować i wolałabym, żebyś ty opowiedział o tym, bo ja mogę wymyślać.
Mhm. No to no okej, dobra, to może powiem Ci dwa słowa w ogóle, jak to wygląda.
<laughs>
Od takiego pierwszego spotkania, gdzie, gdzie poznajesz mnie, to tak naprawdę podstawowe rzeczy takie, które robię. No, przede wszystkim mówimy o tym, w jakim miejscu na rynku jest to mieszkanie pod względem ceny. Dla mnie jest ważne uświadomienie właściciela, ile to mieszkanie teraz jest warte i dlaczego jest tyle warte. No, często jest tak, że nie wiem, mieszkania w tym samym bloku, na tej samej klatce, naprzeciwko, między nimi może być kilkadziesiąt tysięcy różnicy, może być inny widok, inny układ, inne wykończenie, więc generalnie wycena odpowiednia takiej nieruchomości i opowiedzenie o tym w taki sposób, że klient mówi ok, masz rację, to jest taki pierwszy krok. To, na czym mi zawsze zależy i na co przykładam, myślę, sporo uwagi, to też takie ukierunkowanie tej oferty. No, są takie mieszkania, które faktycznie będą dobre dla kogoś, nie wiem, dla kogoś to jest jeszcze młody, jeszcze sam, dynamiczny, więc wtedy fajnie przedstawić tą ofertę tak, żeby ta osoba faktycznie to złapała, zadzwoniła, obejrzała to mieszkanie i żeby dalej to się potoczyło. To, co robimy co do samego profilowania tej oferty, no to zaczyna się to od tego, że sesja, którą robimy, jest, jest już odpowiednio przygotowana. Nie jest to tak, że wpadamy, robimy trzy zdjęcia i uciekamy. Wcześniej sobie robimy taki plan, jak to mieszkanie ma wyglądać. Ja mówię o tym pani fotograf, z którą współpracuję, panią od homestagingu, więc oni to wszystko przygotowują. Wiemy, jak to ma wyglądać finalnie w internecie, już gdzieś to sobie wyobrażam. Więc przygotowanie takiej sesji z aranżacją, no i duży eksport tej oferty w internecie. Myślę, że jest to maksymalny zasięg. No mogę podpisać się pod tym, że trafiamy do wszystkich aktywnych klientów, którzy szukają czegoś takiego. Więc mamy taką przygotowaną ofertę, która już jest w sieci i, i coś się zaczyna dziać, więc odbieram sobie telefony, rozmawiam z tymi ludźmi. To, co staram się też zrobić, to zawsze już wstępnie opowiedzieć jak najwięcej o mieszkaniu i też jak najwięcej się dowiedzieć o osobie, z którą się umawiam na same prezentacje. To, co też jest fajne dla, dla klientów, którzy ze mną współpracują, no to zawsze staram się to robić tak maksymalnie komfortowo, więc często są to mieszkania, gdzie jeszcze sobie mieszka cała rodzina, więc yy, nie dopuszczam do takich sytuacji, że tam codziennie przychodzę po południu, ktoś się kręci obcy. Raczej jest tak, że umawiamy się na dwa dni w miesiącu, co jest takim dużym plusem dla osoby, która sprzedaje. Ona wtedy może sobie zorganizować jakoś ten czas. Ja wtedy jestem w mieszkaniu, wtedy też robię prezentację, umawiam się z osobami, które wcześniej widziałem. No to, co jest na mojej głowie, to też w odpowiedni sposób przeprowadzenie tych negocjacji. Także jednak sprzedaż tego mieszkania w możliwie jak najwyższej cenie. To już jesteśmy tak trochę przy końcu, ale też całe zabezpieczenie prawne. Teraz sytuacje kredytowe, no jest to bardzo dynamiczne.
Więc klient, który ze mną współpracuje, ma bardzo szybką informację, czy osoba, która kupi to mieszkanie, to, to ten kredyt jest formalnością, czy jednak mogą być jakieś problemy i tak naprawdę to do niego zawsze należy decyzja. Myślę, że to, co warto też powiedzieć, to to, że ktoś ze mną podpisuje umowę i że ja mówię, że to zrobię za niego, to tak naprawdę on zawsze jest tą osobą decyzyjną i te kluczowe decyzje zawsze podejmuje klient. Ja tylko go wyręczam w niektórych kwestiach i odciążam od rzeczy, które pewnie by go mogły trochę zmęczyć albo nie mógłby tego zrobić do końca sam.
A czy pomagacie też przy formalnościach? Na przykład, nie wiem, aż do momentu odwiedzin u notariusza i podpisania kwita?
Jeszcze nawet po wizycie u notariusza jeszcze jestem i pomagam przypisać liczniki, wymienić się kluczami i dopiero wtedy tak naprawdę się żegnamy. Także generalnie od momentu, od pierwszego dnia do ostatniego dnia, kiedy osoba sprzedająca nieruchomość jest zaangażowana w tą sprzedaż, jestem z nią.
Wynotowałam sobie w międzyczasie, że jak opowiadałeś właśnie o tym uświadomieniu też klientów a propos tych wycen mieszkania, bo myślę, że to też może być taka dosyć sporna kwestia.
Mhm.
Najczęściej wydaje nam się, że nasze mieszkania są więcej warte <laughs> niż czasami w rzeczywistości są.
Zazwyczaj.
No właśnie, bo zaufanie to jest też taka kwestia, która chyba jest wam bardzo potrzebna, prawda? Jakby musicie...
Myślę, że zaufanie w ogóle jest kluczowym momentem przy podjęciu tej współpracy i tak naprawdę jeżeli tego nie ma, no to, to raczej nie współpracujemy ze sobą. No to jest ten moment kluczowy, w którym jednak ktoś podejmuje się tego, że, że zrobię to lepiej niż on. No, ciężko czasem to komuś w to uwierzyć, bo ludzie jednak, dużo osób uważa, że sami zrobią wszystko najlepiej. Więc zaufanie jest tu kluczowe jak najbardziej.
W takim razie chciałabym cię podpytać o to, jakbyś powiedział osobie, która zastanawia się nad podjęciem współpracy z agentem nieruchomości, że powinna to zrobić?
Powiedziałbym, że generalnie jest to tak naprawdę optymalny sposób sprzedaży i, i wiele tych barier, które ludzie mają przed podjęciem współpracy, są tak naprawdę w głowie i, i całkiem niepotrzebne. Ja też nigdy nie staram się jakoś na siłę kogoś namawiać, bo, bo to nie o to chodzi. Myślę, że czasem rynek, czasem, nawet często rynek sam weryfikuje to, że jednak ten agent, który jest profesjonalny i zna się na tym, co robi, jest y, potrzebny. Często robi to za mnie rynek, tak mogę też powiedzieć. O. Myślę, że jak ktoś chce spróbować sam jednak przez y, dwa tygodnie albo przez miesiąc nie ma jakiegoś odzewu od y, konkretnego zainteresowanego klienta, no to sam zaczyna się trochę zastanawiać.
No właśnie, bo też bardzo często mówimy o tym jakby z perspektywy ciebie jako osoby pomagającej ludziom, którzy chcą sprzedać mieszkanie, a czy często zgłaszają się do ciebie też osoby, które chcą kupić mieszkanie?
Tak.
Komu łatwiej się pomaga?
Wbrew pozorom znalezienie komuś mieszkania nie jest wcale łatwe i jeżeli ktoś już chce nas zaangażować, to albo jest to klient, który faktycznie nie ma czasu i podchodzi do tematu trochę bardziej inwestycyjnie, więc wbrew pozorom jest to trochę łatwiejsza wersja, albo klient, który ma bardzo duże wymagania i wtedy nie jest to tak naprawdę łatwe do zrobienia.
Ale zdarzają się też właśnie.
Zdarzają się. No nawet dużo. Myślę, że jest sporo takich zapytań generalnie o coś takiego konkretnego.
No bo tak sobie właśnie myślałam trochę o tym też, jak ja zastanawiałam się nad kupieniem mieszkania, to wolałam to zrobić sama właśnie, no bo wydawało mi się wtedy i chyba dalej tak jest, że najlepiej jakby wiem, czego szukam, tak?
Mhm.
Wchodząc do mieszkania to jakby czuję tam jakieś te wibracje czy cokolwiek i, i wiem, czy mi tam jest dobrze.
No tak.
I właśnie miałam trochę wątpliwości, czy agent by sobie też z tym poradził, natomiast wiem też, że przy sprzedawaniu mieszkania na pewno Będę chciała jakby tutaj po- pomocy, bo to, bo to, <laughs> dziękuję, bo to wcale nie są takie proste rzeczy.
Zostawię kontakt.
Myślę, że warto tutaj jakby podkreślić to, że osoby, które po prostu wchodzą właśnie w współpracę z takim agentem nieruchomości jak ty, po prostu nie muszą się jakby martwić o, o wiele kwestii.
Mhm. O nic.
O właśnie.
Tak naprawdę o nic muszą się martwić. Muszą się martwić tylko o to, żeby znaleźć czas nastawienie się u notariusza, a reszta jest na mojej głowie. To, co jeszcze chciałem dzisiaj powiedzieć, no to to, że jest to tak naprawdę bardzo odpowiedzialne zajęcie, z czym sobie często osoby takie zaczynające, myślę, nie zdają do końca sprawy. No tak naprawdę ktoś nam ufa bardzo i powierza nam coś, co jest dla niego bardzo ważne, więc jest to zajęcie raczej dla osób odpowiedzialnych, zorganizowanych.
No to ja bym jeszcze tak słowem jakby podsumowania powiedziała, że no osoby, które po prostu zastanawiają się nad skorzystaniem z usług właśnie agenta nieruchomości, myślę, że tutaj powinny jakby na pierwszym miejscu postawić swoją spokojną głowę i, i, i właśnie wtedy do was się zwrócić yy, z prośbą o pomoc.
Zdecydowanie.
I tutaj na, na koniec jeszcze, trochę o tym też już mówiliśmy. Jaki powinien być dobry agent nieruchomości? Dlaczego warto skorzystać z waszych usług, z waszej pomocy?
Co do dobrego agenta, to na pewno osoba uśmiechnięta, otwarta, komunikatywna. No raczej nie jest to zajęcie dla kogoś, kto ma problem w takich relacjach interpersonalnych z obcymi ludźmi, bo tak naprawdę często to są osoby, które widzimy raz, szczególnie na prezentacjach, więc, więc raczej jest to zajęcie dla osoby otwartej. Do tego no, dobrze zorganizowanej i chcącej się uczyć, bo, bo jednak jest sporo rzeczy, które trzeba, trzeba wiedzieć po prostu, albo których trzeba się dowiedzieć z czasem. Co do osób, które wahają się, czy warto, to myślę, że zdecydowanie warto spotkać się i trochę porozmawiać, zobaczyć w ogóle, jak to wygląda z naszej strony, bo, bo to, co dajemy, no to na pewno pełen profesjonalizm, cała obsługa prawna takiej transakcji. To nie jest tylko tak, że nad ofertą pracuję ja, czy mój kolega, czy koleżanka z biura, tylko tak naprawdę jeszcze nasz dział marketingu, osoby odpowiedzialne za kwestie prawne związane ze sprzedażą. Często jest tak, że trafiają do nas mieszkania do sprzedaży, które kompletnie nie są do tego przygotowane i na przykład jeszcze miesiąc albo na przykład jeszcze kilka tygodni zajmuje nam w ogóle wyprostowanie kwestii prawnych pozwalających na, na sprzedaż tego mieszkania. To są takie rzeczy, z których osoby często sobie nie zdają sprawy. Nie wiedzą często osoby, co jest w ogóle wpisane do księgi wieczystej, a tam są naprawdę rozmaite rzeczy, więc mamy wtedy ten czas, żeby to wszystko naprostować. Na pewno jest to bardzo komfortowa wersja i często pomimo tego, że ludzie obawiają się zapłacenia jakiejś prowizji, to finalnie w kieszeni zostaje im i więcej kasy, więcej środków, więcej pieniędzy i więcej wolnego czasu tak naprawdę i spokojna głowa.
W takim razie, kończąc, bardzo Ci, Darku, dziękuję za to dzisiejsze spotkanie i za rozmowę. No i mam nadzieję, a właściwie życzę Ci po prostu kolejnych sukcesów, oby klienci byli jak najmniej wymagający i żeby to wszystko szło.
Nie, wymagające też są okej.
Tak?
Tak.
Okej, no dobra. No to w takim razie przeróżnych klientów Ci życzę. Może tak, jak najwięcej tych klientów Ci życzę.
Okej.
<laughs> Dziękuję.
Dzięki. Dzięki.
Jeśli spodobała Ci się nasza audycja, koniecznie zostaw komentarz. Nic tak nie rozwija jak zdrowy feedback. Wydawcą podcastu jest ogólnopolska sieć biur Freedom Nieruchomości.